Okej, to co, wskakujemy? A, Jesse już dawno sobie pływa, no elegancko.
This way, come on.
A, że pod wodą. No tak, Jesse już tu był, przecież on wszystko wie. Gdzie ja jestem? O, i zepsułem grę. What? What? Co? Co jest, kurde? Gdzie ty jesteś, Jesse, kurczę? Gdzie żeś mnie tu zamknął? Ej, psuję coś. Ło! Siema, Jesse! Czego latasz w chmurach? Przynajmniej wiemy, gdzie Jesse jest. Siema, chłopaku. Tak, nie ma to jak zbugować grę. Magiczna ściana pokazuje przyszłość. Jak Jesse zginie z mojej ręki, to będzie właśnie tak latał w przestworzach. Ale patrzcie, ile tu jest w ogóle nałożonych jakichś ciekawych rzeczy na siebie. Trzy różne oblicza grafiki tutaj rozpoznajemy, patrzcie. To mamy model 3D, a to mamy z nałożonymi teksturami. Pokaż. O. Pyk. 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 Mógłbym tak cały dzień. Twoja wina. Gdzie ty jesteś? To teraz cię nie widzę przez to wszystko. No i to, no i dobra, no to ja sobie tutaj zgimnę. Dawaj gdzieś pod mapy, może się skitramy. Dawaj o tu przez ścianę. Zaraz się wyczołgamy z powrotem pod wodę. Nie no, zbugowałem, kurde. O, dawaj tutaj. Jedziemy tędy. O, dawaj, o, elegans. <laughs> Co to miało być? Czy ja właśnie przeskoczyłem przez ścianę do pokoju obok?
Na to wychodzi. A nie, patrzcie, to jest to miejsce, widzicie? Tam z Jessim żeśmy zeskoczyli do wody. A ja teraz jakimś trafem się tutaj pojawiłem obok. Dobra, wracamy na szlak. Bo Jessie, no, patrzcie, nie, ona nie umie stąd zeskoczyć, bo ona nie przewidziała, że tu będzie stała kiedykolwiek w życiu. I oni tutaj zrobili barierę graficzną, żeby nas nie kusiło tutaj przeskoczyć z tamtej półki. Tylko Bartolini zepsuł grę i się pojawił z drugiej strony, patrzcie. Ja tu przebiegam normalnie przez ściany. Teraz już wiecie mniej więcej, jak gry są robione. O, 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 ryby! Pokaż. Zobacz. Widzicie? Na przykład o, te konstrukcje, z którymi postać ma interakcję, one są dodane jako dodatkowe obiekty. No poka te ryby, kurde. O! No nie pokażę wam. Ale widzieliście, takie ciemne obiekty się pojawiają. To są ciemne obiekty, z którymi możemy właśnie mieć interakcję jako postać. Patrzcie, a mówił, że ci się nie uda? I ona pobiegła w ścianę i co niby? Umarła? Czy co to miało niby znaczyć? Widzieliście to? Czy to był jakiś bullshit?